Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej lekcji. Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o dwóch kolejnych grupach związków organicznych, jakimi są aldehydy oraz ketony. E, tutaj mamy zestawienie różnych pochodnych węglowodorów. Omówimy sobie właśnie te dwie grupy. Zaczniemy sobie od aldehydów, które są pochodnymi węglowodorów, tak jak mówiłem wcześniej, w których występuje grupa aldehydowa. Grupa aldehydowa wygląda właśnie w taki sposób. Mamy węgiel, który jest połączony z tlenem. To można też określić jako grupa karbonylowa, ale dodatkowo ten węgiel jest połączony jeszcze z wodorem. Drugie wiązanie od tego węgla może być albo do wodoru, albo do węgla, czy to w grupie alkilowej, czy też w pierścieniu aromatycznym. I tutaj mamy przykłady takich różnych aldehydów. Jest to metanal. Jak widzimy, jest ta grupa aldehydowa, jest połączona z wodorem. Tutaj mamy etanal, w którym ta grupa aldehydowa jest połączona z grupą metylową, czyli C H trzy. Oraz mamy aldehyd benzoesowy, czyli grupę aldehydową połączoną z pierścieniem benzenu. I teraz przechodzimy sobie do nazewnictwa. Jak nazywamy aldehydy? Tutaj dla przykładu, jak nazywamy, nazywamy właśnie taki dany związek. No pierwsza zasada jest taka, że oczywiście musimy ustalić najdłuższy łańcuch węglowy i to będzie podstawa naszego, naszej nazwy. Czyli to będzie jeden, dwa, trzy, trzy atomy węgla, czyli to będzie jakiś propan. Kolejna zasada to jest taka, że liczenie lokantów, ponieważ tutaj mamy podstawnik, jakim jest brom, musimy policzyć lokanty i określić, gdzie jest ten właśnie brom. To liczenie lokantów zaczynamy od grupy aldehydowej, czyli to będzie jedynka, tu będzie dwójka i przy tym atomie węgla będzie trójka, czyli to będzie trzy bromopropan i aldehydy mają końcówkę al, czyli to będzie trzy bromopropanal. I teraz jeśli chodzi o otrzymywanie aldehydów, to pierwszą taką reakcją jest utlenienie alkoholi pierwszorzędowych. To jest ważne, że musi być alkohol pierwszorzędowy z tlenkiem miedzi dwa. Czyli tu mamy dla przykładu właśnie metanol, który reaguje z tlenkiem miedzi dwa. Po ogrzaniu dochodzi do utlenienia właśnie tego alkoholu do aldehydu, do formaldehydu, metanalu. Miedź się redukuje i powstaje nam woda. Jest to już taka specyficzna reakcja, zwana reakcją Kuczerowa. Jest to reakcja przyłączenia wody do związków, które posiadają wiązanie potrójne w środowisku właśnie takim, jakie tu jest napisane, czyli, czyli kwas siarkowy sześć oraz siarczan, tutaj sześć rtęci dwa. I tutaj dochodzi do po prostu addycji tej wody do tego związku. Tam produktem pośrednim jest tak zwany enol, ponieważ tak naprawdę tu powstaje wiązanie podwójne, ale do, potem dochodzi do tautomeryzacji tego enolu, czyli do takiej przemiany grupowej i powstaje nam właśnie aldehyd, albo może też powstać keton w innym przypadku. Natomiast tutaj nam powstaje aldehyd octowy, też nazywany etanalem.
I teraz ma-, i też mamy taką reakcję utlenienia etenu. W odpowiednich warunkach eten w reakcji z tlenem daje nam etanol. Jeśli chodzi o właściwości aldehydów, to tutaj na przykładzie formaldehydu, czyli metanolu. Jest to bezbarwny, toksyczny gaz o charakterystycznym i nieprzyjemnym zapachu. Możecie kojarzyć takie coś jak formalina. Jest to roztwór właśnie formaldehydu stosowany do konserwowania różnych preparatów. Natomiast wraz ze wzrostem liczby atomów węgla w łańcuchu dla aldehydów, ten, spada ten charakter toksyczny, spada również rozpuszczalność w wodzie. No i tak jak podobnie jak inne węglowodory, im więcej tych atomów węgla, tym ten stan skupienia się właśnie zmienia w stronę stanu stałego. Jeśli chodzi o chemiczne właściwości, no to mają one odczyn obojętny, nie ulegają one dysocjacji, natomiast ulegają reakcjom addycji, reakcjom redoks, reakcji redukcji oraz utleniania. Tutaj mamy dwie ważne reakcje, tak zwane próby Tollensa oraz próbę Trommera. Ulegają też reakcjom polimeryzacji oraz polikondensacji. No i przechodzimy sobie właśnie do tych reakcji. Reakcja addycji, to jest to też reakcja w sumie redukcji, no ponieważ mamy tutaj etanol, do którego dołączamy wodór. W obecności katalizatora ten etanol nam się redukuje do etanolu. Z grupy aldehydowej powstała nam grupa hydroksylowa. I teraz mamy takie doświadczenie, że mamy roztwór C U S O cztery, po którego dodaliśmy N A O H na świeżo, powstaje nam oczywiście wodorotlenek miedzi dwa. I dodajemy do tego osadu etanol dla przykładu, albo jakiś inny aldehyd. I co widzimy? Że ten osad zmienia barwę z niebieskiej na ceglasto-czerwoną. I co tutaj właśnie zachodzi? Jest to tak zwana próba Trommera, w której właśnie, tak jak mówiłem, mamy C U S O cztery, do którego dodaliśmy N A O H, powstaje nam wodorotlenek miedzi dwa. Jest to ten niebieski osad. I ten niebieski osad w środowisku zasadowym, ponieważ dodaliśmy tam trochę więcej tej zasady, reaguje nam z aldehydem, tutaj w tym przypadku etanolem, i utlenia go do kwasu karboksylowego. I powstaje nam akurat sól, no ponieważ ten kwas karboksylowy w środowisku zasadowym przereaguje nam i da nam sól, etanian sodu, kwas karboksylowy, miedź się zredukuje do tlenku miedzi jeden i to jest właśnie ten nasz, nasz ceglasto-czerwony osad. I powstaje nam też woda. Tutaj mamy dokładnie rozpisane właśnie reakcję utleniania oraz reakcję redukcji, czyli tutaj nam węgiel z pierwszego stopnia utlenienia przechodzi na trzeci stopień utlenienia.
a miedź z drugiego stopnia utlenienia na pierwszy. I ta próba Trommera jest to charakterystyczna reakcja dla wykrywania aldehydów i podobnie grupy aldehydowej. I podobnie mamy kolejną reakcję, która też jest taką reakcją wskaźnikową do aldehydów. Mamy roztwór azotanu pięć srebra w środowisku zasadowym, N A O H oraz amoniaku. Do tego dodajemy aldehyd, powinien być przezroczysty. I co obserwujemy, to to, że na ściankach próbówki osadza się srebrny osad. W sumie to powstaje takie, można powiedzieć, lustro. Też się nazywa tą reakcję reakcją lustra srebrowego. I jakie reakcje tutaj zachodzą? No mamy ten azotan srebra, azotan pięć srebra, do którego dodajemy zasady. Powstaje nam wodorotlenek srebra, który jest trudno rozpuszczalny, tak więc jest to osad. Natomiast ten wodorotlenek się rozpada do tlenku srebra i w środowisku amoniaku reaguje on, tworząc związek kompleksowy, który jest rozpuszczalny w wodzie. Dlatego ten roztwór w probówce jest przezroczysty, bezbarwny i tutaj powstaje nam właśnie taki jon diamino srebra. I to ten jon reaguje nam właśnie z aldehydem. Mamy tutaj reakcję, właśnie ten jon diamina srebra nam reaguje z etanolem. W środowisku zasadowym powstaje nam srebro. Srebro się redukuje z pierwszego stopnia na zerowy. To właśnie ten, to jest to, to jest nasza obserwacja, którą mamy podczas tego doświadczenia, że widzimy, że pojawia się srebro na ściankach próbówki, a aldehyd się utlenia do kwasu karboksylowego, podobnie jak w próbie Trommera. Powstaje nam też woda i amoniak. Można też się spotkać z takim uproszczonym zapisem tej reakcji, w którym e, zapisuje się, że aldehyd reaguje z tlenkiem srebra. Powstaje nam kwas karboksylowy oraz srebro. Natomiast ten zapis jest taki bardziej dokładny. Mamy reakcję polimeryzacji, w której tutaj dla przykładu formaldehyd w odpowiednich warunkach, no dzięki temu wiązaniu podwójnemu pomiędzy węglem a tlenem, na rozszczepienie tego wiązania i tworzenie polimerów. Tutaj jest właśnie poliformaldehyd. Mamy też reakcję polikondensacji. Tutaj reakcja z fenolu z formaldehydem. W odpowiednich warunkach powstaje nam właśnie ten związek. To są tak zwane żywice fenolowo-formaldehydowe i dodatkowo nam powstaje cząsteczka wody, ponieważ jest to kondensacja. I przejdziemy sobie do kolejnej grupy związków, do ketonów, które jeśli chodzi o budowę, to różnią się od aldehydów tym, że ta grupa karbonylowa występuje tak jakby w środku związku. Nie tak jak w aldehydach, gdzie grupa aldehydowa była na końcu łańcucha na przykład. Grupa karbonylowa jest w środku związku. Mamy tutaj właśnie to ugrupowanie węgiel połączony z tlenem i ten atom węgla jest połączony z innymi atomami węgla gdzieś w łańcuchu. Tutaj mamy dla przykładu taki związek jak propanon. Możecie go kojarzyć jako aceton. Tutaj mamy pentan dwa on albo defruktozę, która jest no, nieczystym ketonem, a jest ketozą, czyli alkoholem polihydroksylowym z grupą właśnie ketonową, którą tutaj możemy zauważyć. Jeśli chodzi o nazewnictwo, tutaj dla przykładu mamy taki związek. Jak go nazwać? No znowu zasada jest taka, że na początku musimy ustalić najdłuższy łańcuch węglowy. Tutaj mamy pięć atomów węgla, czyli będzie to pentan. I lokanty ustalamy tak, żeby lokant grupy karbonylowej, czyli tej tutaj, był jak najniższy. Czyli nie zaczynamy liczyć od lewej strony, bo wtedy byłaby czwórka, tylko od prawej strony wtedy mamy dwójkę, czyli będzie trzy chloro, pentan, dwa i końcówkę dajemy on. Przed tym on dajemy lokant tej grupy karbonylowej. Nasze ketony właśnie mają taką końcówkę, czyli będzie to trzy chloropentan dwa on. Mamy jeszcze inny sposób nazywania właśnie ketonów, ponieważ możemy tak podzielić ten związek właśnie tak, jakby ta grupa karbonylowa była w środku tego związku i to, co jest po jednej stronie, to, co jest po drugiej stronie, tak jakby są podstawniki do tego ketonu. No tutaj możemy na przykład zobaczyć, że tutaj mamy grupę etylową, tutaj mamy grupę fenylową, więc będzie to keton etylowo-fenylowy w tej kolejności, ponieważ jest taka kolejność alfabetyczna w tym tutaj stosowana. Jeśli chodzi o otrzymywanie ketonów, to tutaj będziemy mieli podobnie jak aldehydów, utlenianie alkoholi, ale nie pierwszorzędowych, tylko drugorzędowych. Tutaj też z tlenkiem miedzi dwa w, przy podwyższonej temperaturze ta grupa hydroksylowa nam się utlenia do grupy karbonylowej. Miedź się redukuje, podobnie jak w przypadku aldehydów, i powstaje nam woda. Tutaj mamy znowu też reakcję Kuczerowa. Tak jak wcześniej mówiłem przy aldehydach, tutaj mamy propyn, który reaguje nam znowu z wodą w obecności kwasu siarkowego i siarczanu sześć rtęci dwa. Tutaj mamy właśnie rozpisaną tą formę enolową, która powstaje na początku i te enole ulegają tautomeryzacji i dochodzi tam do przemiany tego propenolu do propanonu. Jeśli chodzi o właściwości ketonów, to na przykładzie acetonu, czyli propanonu, Jest to bezbarwny gaz o charakterystycznym mocnym zapachu. Jest łatwo rozpuszczalny w wodzie oraz benzynie. Jest dobrym rozpuszczalnikiem. No i jest łatwopalny. Jeśli chodzi o właściwości chemiczne ketonów, to mają one odczyn obojętny, podobnie tak jak aldehydy. Ulegają reakcjom addycji, redukcji oraz utleniania. Natomiast jeśli chodzi o utlenianie, to raczej będą reagowały z silnymi utleniaczami, nie tak jak właśnie aldehydy, które ulegały też reakcjom Trommera i Tollensa, które były reakcjami utleniania, tylko w obecności no nie tak silnych utleniaczy, właśnie jak na przykład K M N O cztery, oraz będą ulegały bardzo charakterystycznej reakcji, tak zwanej próbie jodoformowej, jeśli będą tak zwane metyloketony, czyli ketony, które po jednej stronie tej grupy karbonylowej będą miały grupę metylową. No i przechodzimy sobie właśnie do tych reakcji. Reakcja redukcji ketonów, tak jak mieliśmy reakcję utleniania alkoholi drugorzędowych do ketonów, tak samo ketony możemy zredukować do alkoholi drugorzędowych, czyli reakcja z wodorem w obecności katalizatora dostajemy alkohol drugorzędowy, czyli w tym przypadku butan dwa ol. Jeśli chodzi o reakcję utleniania, no to tu musimy, jak już mówiłem wcześniej, musimy mieć silniejszy utleniacz. W tym przypadku mamy tutaj chromian sześć, który po prostu nam przecina związek w miejscu właśnie tej grupy karbonylowej. Dzieli go nam na łańcuch z trzema atomami węgla i łańcuch z dwoma atomami węgla. Po prostu utlenia te końcówki łańcuchów do grupy karboksylowej, czyli powstaje nam, czyli powstaje nam jakiś propanian oraz etanian. Ten chromian się oczywiście redukuje do trzeciego stopnia utlenienia, no i powstaje nam woda. I ta próba jodoformowa, o której właśnie mówiłem, mamy tutaj ten metyloketon, czyli to będzie w tym przypadku, to jest pentan dwa on, albo też możemy to inaczej nazwać jako keton metylowo-propanowy. I on reaguje nam z jodem w środowisku zasadowym, tutaj jest akurat zasada potasowa i powstaje nam taki związek właśnie jak jest to jodoform, czyli trijodometan. Możecie kojarzyć taki związek jak chloroform, to jest podobny związek, tylko tutaj zamiast jodu jest chlor, trichlorometan. Natomiast tutaj nam powstaje trijodometan, jodoform oraz kwas karboksylowy, butanian potasu. Dodatkowo też otrzymujemy jodek potasu oraz wodę. I jest to reakcja charakterystyczna właśnie dla ketonów. I to tyle, jeśli chodzi o aldehydy i ketony. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podobała lekcja. Życzę Wam powodzenia w nauce. No i do zobaczenia następnym razem. Cześć!